Hej widzowie, to jestem ja, Krzysio. Hej. Tak, dzisiaj będziemy nagrywać na mapie, na której mam aż 57 godzin i 31 minut. I tak, to będzie mapa, na której jakby będę udawał polskiego sąsiada i tak, jakby będzie biedny i bogaty sąsiad. I jakby będę udawał. I teraz jakby jadę kombajnem marki, jak to? Nie pamiętam. I tak to. Na początku mam takiego kombajn, mam kultywator, rozrzutnik i mam ciągnika Zetora. I tak samo, wiecie co jest? Targ. Zrobiłem, widzowie, targ, na którym będę kupywał rzeczy. Takie rzeczy, nie wiem, jak kultywator i takie inne. I patrzcie, ja wam właśnie ten targ pokażę. On wygląda właśnie o tak o. I tak, kupiłem, tak, zaraz wam pokażę. Kupiłem o tą o przyczepę i ten o rozrzutnik. To nie jest moje. Właśnie tą o przyczepę będę zabierał na swoje gospodarstwo. I tak, w dzisiejszym odcinku będziemy siali, tak, gnój będziemy dawali na pola. Będziemy kosić i belować. I to tak to się żyje. I zaraz przyjdziemy na drugą moją farmę, na której trochę mam mniej godzin. I tak to kurde. Dobra. O, jeszcze tak. Kupiłem sobie taki ociągnik, bo tak, ja pojadę i kupię jakby... Zaraz zobaczycie sami. Nie wiem, jak to nawet wytłumaczyć. Wiem, wyglądam głupio. Wstydzę się bardzo. Jestem takim wstydliwym chłopem. I to tak to. Ale filmy będą już z kamerką i z głosem. Dlatego wam pokazałem twarz. I to tak to. A, no tak, będziemy trzecie siali. A co? Zboże! Bo tak, mam świnie.
I obornik. I zaraz się pojedzie po rozrzutnik nowy i się sprzeda ten no malutki, o. Pojedzie się na targ. No i dobra. Niech sieje dziad. A tu trzeba to tak. Trzeba wysypać. O, patrzcie, widzowie. Biedny rolnik ma te dwa takie malutkie pola. Takie malutkie. Zaraz pojadę na te pola. Daj. Z Zetorem. Na tym opolu. I jeszcze o na tym tak samo polu. To są biednego rolnika pola. I to tak to. Biedny rolnik będzie uprawiał, ale tak samo ma dzierżawę. I zaraz wam pokażę gdzie. Dzierżawa będzie o tło. I zaraz pojedziemy i tam zasiejemy. Tak samo zboże. I to tak to. Dobra, trzeba pojechać. Zaraz się obornik rozrzuci. Trzeba pojechać do jakby trzeba pojechać do przyczepy zbierającą. I będziemy zbierać słomę. I tak samo będziemy zbierać, jak to się nazywa, trawę. O, i biedny rolnik tak samo ma jedną łąkę. Widzicie? Taką niewykoszoną tam. To tak samo jest biednego rolnika. Łąka. Wiem, wiercę się jak głupi, ale po prostu dziwnie jest tak nagrywać na muzykę Markowi z głosem. A już będę musiał nagrywać do końca. Specjalnie zrobię film wam, widzowie, żebyście mogli zobaczyć moją twarz, żebym mógł nagrywać ze twarzą.
Każdy pewnie myśli, jaką twarz mam. To właśnie widzicie jaką. Jak chcecie, to sobie piszcie, że mam krzywy ryj albo coś. Bo mnie to nic nie będzie na to obchodziło. Dobra, trzeba pojechać i gnój rzucić Massey Fergusonem. Da, biedny rolnik. Daj. Pole już jest zasiane. To jedziemy na kolejne. O, i biedny rolnik musi pojechać po rozrzutnik. Dobra, to się zaraz weźmie Zetora. I się Zetorkiem pojedzie. Po rozrzutnik. Bo mam ciągnik. I to tak to. Zadowolony z siebie jestem, widzowie, bo zawsze się chciałem być youtuberem, nagrywać filmy. I żeby mi by pokazać twarz. O, i widzowie, napiszcie mi pod komentarz, czy mam jakby mieć taką kwadratową, jak teraz mam, czy taką kółkową kamerkę. Bo na mnie bardziej pasuje kwadratowa, ale sobie wybierzcie, bo na mnie to obojętne. Sąsiad mówił, że jak chcę, to gnój mogę od jego brać, ale mam świnie. I zaraz wam pokażę, co się stało. Zaraz wam pokażę, ile mam. Mam 100 świń i mam 43% obornika. On ile? 100 ma. On nie jest najbogatszy. I tak, widzowie. Zaraz przejdziemy na drugą jakby. Wezmę obornik i zmienimy jakby... Jak to się nazywa? Nie wiem, jak to wam wytłumaczyć. Dobra, zmieniamy.
Poczekajcie, bo to nie jest ta mapa. To jest ta. O. Bo każdą mapę po kolei jakby zrobimy coś na tych mapach. I może, jak będziecie chcieli, napiszcie komentarz, czy byście chcieli, żebym nagrał film z Minecrafta z kamerką, czy bez kamerki, ale z głosem. Albo bez głosu. Nie wiem, napiszcie, jak będziecie chcieli. Na mnie obojętnie. Tak, widzowie, jak będę kolejny raz nagrywał, to jakby pogramy w Farminga 16, a potem w 14. W różne farmingi.
Krzysiek, wieź na do mamy.